Pani Marszałek, Wysoka Izbo, Panie Ministrze. Ta część społeczeństwa określana jako grupa osób starszych, ona cały czas ewoluuje i się zmienia. Przybywa tej części, która jak sama siebie określa, młody stary, czyli najmłodszych, starszych, wyeliminowanych ludzi z różnych racji, z pracy, z rynku pracy. I przybywa ta część z racji wydłużenia życia i to znacznie ta część najstarszych osób. Wyraźnie wynika, że programy pomocowe muszą być bardzo precyzyjne już nie do całej grupy, tylko do tych grup, które, do tych biegunów, które się polaryzują. W związku z tym zapytuję, czy ministerstwo przewiduje w najbliższym czasie zmiany w obszarze pomocy społecznej dla osób starszych, ale z uwzględnieniem już precyzyjnym do tych części różnych, które się w jakiś samodzielny sposób po prostu określają. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie pośle.